Witamy, dzisiaj spotykamy na boisku futbolu flagowego Jakuba Samela, szkoleniowca na co dzień Silesia Rebels. Na potrzeby futbolu flagowego nazywa się zespół?
Silesia Bulldogs.
Jak oceniasz dzisiejszy występ i ogólnie jako szkoleniowiec, jak dzisiejszy turniej?
No dzisiaj ostro walczyliśmy. Zabrakło nam troszkę w ostatnich sekundach spotkań, żeby wyjść dalej, ale jesteśmy młodą drużyną pod względem doświadczenia jakby w futbolu flagowym, także chcemy iść do przodu dalej.
Zapytam tak o kadrze, bo bierzesz udział w kadrze, jesteś szkoleniowcem. Jaka to jest pozycja, jakie twoje jest zadanie i ogólnie jak oceniasz całe postępy kadry naszej polskiej?
Moim głównym zadaniem jest bycie asystentem trenera głównego Bradley'a Arbona. Pomagam mu również w szkoleniu running backów i tym się tam głównie zajmuję. Jeśli chodzi o samą kadrę, no to ostatni camp bardzo pozytywnie, bardzo dużo pracy włożyli zawodnicy i trenerzy tutaj, żeby się przygotować do najbliższego spotkania z Belgią.
Uważam, że PLFA powinna jak najbardziej inwestować w ciebie jako szkoleniowca, tak żeby w przyszłości jednak kadra była powierzona tylko i wyłącznie tobie. Natomiast w tej chwili na pewno z tego miejsca zachęcamy do tego, aby naszej kadrze kibicować na meczu Polska-Belgia. Potem mamy mecz Polska-Rosja, no i potem wyjazdowy w Czechach, jak to już jest eliminacyjny.
Tak jest, bardzo zachęcam kibiców, bo o to chodzi, żeby była super atmosfera i o to nam chodzi. Muszę wspomnieć, że nie tylko jakby we mnie inwestuje kadra i cały związek, ale również w innych trenerów. Jest sporo polskich asystentów, którzy mogą uczyć się od tych trenerów, którzy są głównymi jakby trenerami w reprezentacji, także bardzo pozytywnie.
Mam nadzieję, że będziemy dalej we flagówce się gdzieś tam mieli możliwość spotykania. Natomiast z tego miejsca ja osobiście chciałbym Ci podziękować za to, że mi pokazałeś, czym jest futbol amerykański i że mnie do tego wciągnąłeś.
Dzięki.
Dzięki śliczne.
Dzięki wielkie.
Dzięki, dziękujemy. Pozdrawiamy Was wszystkich.
Pozdrawiamy.